Marcel i dzisiaj wreszcie nadszedł ten dzień. Jak widzicie, mam 10 003 pucharki i dzisiaj będziemy sobie otwierać wszystkie skrzyneczki. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, ile tego jest. Tu jeszcze coś mam za darmo. Monety. Dobra, no i zaczniemy otwieranie. Myślę, że będziemy otwierać tak, że najpierw małe skrzynki, później te duże i później megaboxy. Także no i co, lecimy. Pierwsza skrzyneczka. Nic nie ma. <gasps> Gadżet do Bulla! Druga skrzynka! No to się zapowiada nieźle. Ja nie mogę, dobra. Trzecia. Nic. Też nic, dobra. Mamy jeszcze jakąś małą, mamy jeszcze jedną. Dobra, teraz duże skrzynki. Zaczniemy sobie od tej i lecimy. Dużych mam chyba najwięcej. Nie ma nic. Świeci się! Dobra. Teraz musicie zostawić łapkę w górę. Macie 3 sekundy i jak zostawicie, to otwieram. Uwaga. 3, 2, 1. Co? Gadżet do Shelly, gliniane gołębie. Po aktywowaniu następny główny atak Shelly skupia ostrzał na najmniejszym obszarze i zwiększa zasięg ładunki na metr 3. Co jest? Ja nie mogę. Ale mi dropi teraz wszystko. Dobra. Kolejna trójeczka. Nie ma nic. Świeci się. Jest następny gadżet. Ja nie mogę. Do Rose, światło wzrostu. Rosa użyźnia grunt wokół siebie. Błyskawicznie wyrosłe krzaki tworzą świetną osłonę ładunki na metr 3. Czyli takie pole krzaków chyba. Co? Ja nie mogę. Ej, dobra, tu mam następną. Trójka. Nie świeci się, nic nie ma. Tutaj. Nie świeci się, nic nie ma. Okej. Okej, i teraz megaboxy. W megaboxach jest największa szansa. Tutaj mamy 4 i tutaj mamy piątego. Dobra, zaczynamy sobie od tego. Otwieramy. Lecimy. Piątka. Raczej nic nie będzie. Nie ma. A to nic, jeszcze 4 mamy. Szóstka. Była szóstka. Okej, może coś być.
Świeci się jedynka. Teraz musicie zostawić łapkę w górę. Uwaga, 3, 2, 1. Jest następny gadżet do Broka. Ile już mam tych gadżetów? Chyba ze 4. Brock gadżet moc rakiety. Kolejny atak Broka to potężna rakieta. Większa, szybsza i o większym promieniu wybuchu niszczy ściany i zadaje 100% dodatkowych obrażeń. Ładunki na 3. Co? Ja nie mogę. Dobra, jeszcze 3 megaboxy. Lecimy. Piątka. Nic nie będzie chyba. Nie ma nic. Okej. Piątka. Nic nie ma. Nic nie ma. Dobra. I teraz ostatni megabox. Musicie teraz mega dużo łapek w górę zostawić i ja wtedy to otwieram. Teraz macie 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Ostatni megabox. Otwieramy. Jest szóstka! Jest szansa. Dobra, jest szansa. Otwieramy. Piątka. Czwórka, powoli. O dobra, ulepszymy sobie ośmiobitowca. Rico. Dwójka. Dobra, świeci się jedynka. Jest! Będzie coś, musi coś być. Dobra, i teraz na 3, 2, 1. 3, 2, 1. I co? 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 Co jest? Star Power, co jest? Do Nity, co jest? Nita, gwiezdna moc niedźwiedzia regeneracja. Nita odzyskuje 500 punktów życia za każdym razem, gdy jej niedźwiedź trafi we wroga. Kiedy Nita zadaje obrażenia wrogowi, jej niedźwiedź odzyskuje 500 punktów życia. Co jest? Ja nie mogę, ale mi gadżetów dropło. I jeszcze ta gwiezdna moc. Ja nie mogę. O kurde. Musicie teraz mega dużo łapek w górę zostawić. Dobra, mam pełno do ulepszania. Ale ja... W sumie bo mam 74 gemy, uzbierałem sobie. Tu jest mega skrzynka. Tutaj. Za 60. Nie wiem, czy to kupować. Zobaczymy, co... Nie, chyba nie ma nic fajniejszego. Dobra, kupujemy. Szóstka! Jest szansa! Co? Ale ja mam szczęście. Musi coś być. Piątka, powoli. Powoli.
Powoli. Dwójka. Jedynka jest! Świeci się! Świeci się! Co? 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 Piperka! Piperka! Nie mogę! Ja nie mogę! Piperka! Piperka! Ja nie mogę! Piperka! Co jest? Ja nie mogę, ale się opłacało tego megaboxa! Co jest? Piper zadymiarz epicki 4 na 6. Snajperskie strzały Piper zadają tym więcej obrażeń, im dalej lecą. Podczas superataku Piper rzuca sobie pod nogi granaty, a następnie odzyskuje na bezpieczną odległość. Co jest? Nie wierzę, to jest jakiś sen! Piperka, nie wierzę, ale jeszcze są bonusy. Jedynka, ja nie mogę! I jeszcze bo... Ja nie mogę! Podwajacz jeszcze 400, Jezu! Ja nie mogę! Co jest? Piperka, ja nie mogę! Nie wierzę! To jest niemożliwe. Musicie teraz mega, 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 mega dużo łapek w górę zostawić. Co jest? I myślę, że w następnym odcinku będziemy sobie ją testować. Także co, tym radosnym akcentem. Igrzyska mocy mam. Dobra, to w następnym odcinku robimy Igrzyska Mocy. Jak będzie 15 łapek w górę pod tym filmem, to robię Igrzyska Mocy. Dobra, super, ja nie mogę, Piperka. Ja nie będę ją grał nic. Będziemy razem ją testowali w następnym odcinku. Jeśli nie wbijecie to 15 tych. No po prostu będziemy Piperkę testować w następnym odcinku. No i co, chyba kończymy ten odcinek. Nie mogę uwierzyć. Możecie też napisać w komentarzu, czy wy macie Piperkę. No i co? Tym radosnym akcentem kończymy ten odcinek. No i co? Cześć!